Serdecznie witamy na naszym kanale Szkolniak TV. Zapraszamy na przegląd wydarzeń miesiąca maja. W czwartek 11 maja odbyły się w zespole szkolno-przedszkolnym w Rogowie zawody gminne w lekkiej atletyce. Warto zaznaczyć, że uczniowie naszej szkoły prezentowali w nich swoje umiejętności i to ze świetnym skutkiem. Na szczeblu powiatowym będą reprezentować naszą szkołę następujące osoby: Jan Lazarowski, Michał Sitkowski, Julia Pryl, Aleksander Cielicki, Oktawian Cielicki. Do zmagań lekkoatletycznych dzieci przygotowywała pani Katarzyna Brokos, nauczyciel wychowania fizycznego.
17 maja obchodziliśmy Dzień Patrona Szkoły. W tym dniu uczciliśmy pamięć naszego bohatera uroczystą akademią przedstawioną przez uczniów klasy piątej, przygotowanych przez pana Marka Kwiatkowskiego. Po słowie wstępu ze strony dyrektora szkoły pana Roberta Więczkowskiego, który nawiązał do wydarzeń z 1863 roku. W czasie akademii mieliśmy okazję wysłuchać treści ostatniego listu Padlewskiego, który został napisany tuż przed jego śmiercią.
W piątek, 26 maja, uczestniczyliśmy w pikniku rodzinnym zorganizowanym w zespole szkolno-przedszkolnym w Rogowie pod hasłem Rodzina na tak. Nasza szkoła oferowała na swoim stanowisku kącik naukowo-logiczny, w którym dzieci oraz ich opiekunowie mogli pod okiem pani Wioletty Majewskiej, Wioletty Pawanowskiej oraz Iwony Siłkowskiej Rozwiązywać różne ciekawe zadania czy łamigłówki, zagrać w ciekawe gry czy wykorzystać do obserwacji mikroskop. Dzieci z klas młodszych oraz klas 4 i 8 prezentowały układy taneczne przygotowane przez panią Katarzynę Brokos.
29 maja uczniowie klas 7 i 8 wraz z wychowawczyniami panią Violettą Majewską i panią Violettą Perzanowską wyjechali na dwudniową wycieczkę do Czarnego Bryńska, do ośrodka Ekoczar. Już pierwszego dnia młodzież wyruszyła w teren ścieżką przyrodniczą Parku Krajobrazowego ze wspaniałym przewodnikiem panem Marcinem oraz swoimi wychowawczyniami. W czasie wycieczki nasi uczniowie wzbogacili swoją wiedzę oraz mile spędzili razem czas.
W tym samym dniu uczniowie klas drugiej, trzeciej i czwartej wyruszyli na wycieczkę do Muzeum Archeologicznego w Biskupinie pod opieką swoich wychowawców. Po przybyciu na miejsce dzieci wzięły udział w warsztatach artystycznych, na których tworzyły własną biżuterię. Następnie zwiedzili teren grodziska od obozowiska łowców i zbieraczy epoki kamienia. Nie zabrakło również przejazdu kolejką wąskotorową z Wenecji do Gonzawy. Był to dzień pełen wrażeń i miłych, miłych wspomnień z udanego wyjazdu.
W środę 31 maja w Urzędzie Gminy w Rogowie odbył się gminny konkurs ortograficzny. Konkurs miał na celu sprawdzenie opanowania zasad ortograficznych i posługiwania się nim w praktyce. W skład naszej reprezentacji weszli Maja Paradowska, Judyta Sajdera oraz Kacper Kołaczyński, który przygotowała wychowawczyni pani Iwona Siłkowska. W tym konkursie drugie miejsce zajęła Maja Paradowska i czwarte miejsce zajął Kacper Kołaczyński. Wszyscy uczestnicy otrzymali cenne nagrody. Serdecznie gratulujemy. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Dla Szkolniaka TV relacjonowali Hubert Rutkowski
I Emilia Cielicka.